Dzień dobry wszystkim, ja jestem Immort4l, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie żniwa sorgo w końcu. Słuchajcie, w końcu mamy żniwa sorgo. Ja sobie wsiądę do kombajnu, postaram się wyjechać tym kombajnem i zapiąć header. Muszę go pierw wyciągnąć z garażu. Także słuchajcie, zrobimy sobie żniwa sorgo. W dzisiejszym odcinku dodatkowo mam nadzieję, że wywiezie, uda nam się wywieźć jaja. Ja już sobie je tam zapakowałem na przyczepę, bo mamy do wywiezienia z, z dwóch kurników. Pierwszy kurnik już jest opróżniony, ten po lewej stronie, ten po prawej jeszcze jest do spakowania. Zobaczycie w międzyczasie, jak, jak ta Dacia sobie radzi, chociaż już widzieliście, że ona sobie słabo radzi z takim obciążeniem dość mocnym. Więc ja zapakowałem tylko dwa słupki do góry. No i słuchajcie, zapinamy sobie header i jedziemy robić żniwa. No muszę się sobie gdzieś jeszcze przyszykować ciągnik z... Słuchajcie, to mogę włączyć i tutaj pomoc już mi niepotrzebna. Chyba muszę troszkę odjechać od przyczepki. I co jest? Nie mogę zapiąć tego. Odepniemy i podepniemy jeszcze raz. Coś tu się... O, teraz zadziałało dobrze. Ok, w porządku. <clears throat> Dobra. Zobaczymy, czy ta farma w ogóle jest wymiarowa, bo ja w sumie nie sprawdzałem, czy mogę przyjechać tędy kombajnem. Mogę, ale przy większym headerze już bym musiał tutaj wyciągnąć, wyciągnąć header na przyczepce. I słuchajcie, w pierwszej kolejności zbierzemy sobie to pole. Musimy rozłożyć nasz kombajn. I to w sumie jest chyba pierwsze, pierwsze żniwa tym kombajnem u nas na, no u mnie na odcinku. W całej serii. Już naszym kombajnem, tym, który, który zakupiliśmy, już jest u nas na gospodarstwie od jakiegoś czasu. No i słuchajcie, zaczynamy żniwa. Mam nadzieję, że tutaj dobrze mi zbiera. Także ja sobie wyżniwuję tutaj trochę te pole i na kolejnym postaram się puścić pracownika, a w międzyczasie przyszykuję sobie gdzieś przyczepy z, z ciągnikiem, żeby... Zobaczcie, tutaj taki kawałeczek mi wystaje. Zobaczcie, ciekawe, czy ja go jestem w stanie go... No, zebrał się, ciekawe. A, bo tam wystaje kawałek pola, w takim razie ja będę musiał to troszkę odmalować. <clears throat> No i tu już wjechałem troszkę. Muszę chyba z pierwszej osoby tutaj sobie już ustawić.
I nawet troszkę ciszej chyba ten kombajn chodzi w, z pierwszej osoby. Dobrze wytłumiony jest ten... Wyciszony jest w takim razie, kabina jest bardzo dobrze wyciszona. No, no ale jakaś ta praca, ten komfort pracy w kombajnie musi być zachowany. Wydaje mi się, że w realu jest też możliwie podobnie. Także słuchajcie, dzisiaj, z dzisiejszym dniem odcinek jest z lekkim opóźnieniem, bo ja po prostu nie byłem w stanie wstawić go wcześniej. No, ze względów tam jakichś osobistych. Także dzisiaj z leciutkim opóźnieniem wjeżdżamy, ale, ale piątek jest piątek i odcinek z farminga oczywiście się pojawia. O, słuchajcie, zrobiłem mijaka. To chyba, chyba takiego dość sporego. Od razu sobie go poprawimy. Że nasze gospodarstwo się już dość w miarę rozbudowuje. Ja mam nadzieję, że po zbiorze tego sorgo e, będę miał zapas e, pożywienia dla kur na dwa, na dwa kurniki. Pamiętacie, ja w poprzednim odcinku po, posiałem, jakby kupiłem tamte pola trzy i również je obsiałem sorgo po to, żeby mieć właśnie zapas, zapas tego pożywienia przede wszystkim dla kurek. Bo jak się okazało, z tych dwóch pól, które, które ja miałem, czyli z tego tutaj, które teraz w tym momencie zbieramy, i z tego pola, które jest na górce, ja nie byłem w stanie wykarmić dwóch farmik, dwóch, dwóch e, kurników jakby na, przez cały rok jakby, tak? Dlatego ja dokupiłem te pola trzy. No i mam nadzieję, że tym razem tego sorgo mi starczy. Zasiejemy sobie tutaj jak, jakieś, jakąś inną uprawę teraz. I tylko ja jeszcze nie wiem, co to będzie za uprawa. Tak, zanim przygotujemy tutaj te pola, to się chwilę zejdzie. Zdążę się namyślić w tym czasie. Bo bodajże je, mamy sierpień, więc w tym momencie za, za dużego wyboru, jeżeli chodzi o siewy, nie mamy. Bo to będzie tylko chyba pszenica i jęczmień. Ewentualnie jakaś trawa. I słuchajcie, ja bym się chciał jakby wymienić traktory w pierwszej kolejności. I myślę, że zaczniemy od ciągnika Stara. Wymienimy, wymienimy go na coś mocniejszego. Jeszcze wszystko zależy od tego, ile zarobimy kasy na jajach, które są tam na przyczepce już na osobówie.
No także mamy żniwa sorgo. Zobaczcie, zobaczcie na tą teksturę, która zostaje po, po ścięciu sorgo. Ona jest wciąż wysoka jakby, nie? Czyli jakby ścinamy sam, sam ten, same te kwiaty tutaj na, na górze, a łodygi wszystkie zo-, zostają. Bardzo fajnie. Podoba mi się ta tekstura. Fajnie to wygląda. Nie wiem, czy tak jest w realu, bo ja nigdy nie widziałem u nas w Polsce, żeby, żeby gdzieś były jakieś żniwa tego sorgo. Raczej gdzieś tam u mnie w miejscowości i na obrzeżach króluje kukurydza. Jest, kukurydzy jest pełno, nawet jak wyjeżdżam do pracy codziennie, to mijam e, ogromne pola kukurydzy. Także no sorgo nie widziałem w realu, żeby ktoś, ktoś robił żniwa sorgo. Naprawdę. No i zobaczcie, tu zostały nam ile? Dwa przejazdy. Dwa przejazdy i ruszymy sobie chyba z, ze sprzedażą jaj. Spróbujemy sprzedać te jaja, zobaczymy, w jakich są cenach i zobaczymy, gdzie wyjdziemy na nich najkorzystniej. Ja tam będę miał ze, dwa, ze, ze dwie przyczepki tych, tych jaj, więc mam nadzieję, że trochę gotówy wpadnie. I zobaczymy, czy jak wpadnie nam trochę tej gotówy, czy będziemy w stanie wymienić ten traktor Stara, którego mamy na gospodarstwie. No bo on się staje coraz mniej użyteczny dla mnie, tym bardziej, że ma jakieś tam błędy po aktualizacji, które, które nie zostały naprawione. Gdzieś tam nie ma siły podnieść niektórych e, narzędzi. Już sobie widziałem, że z pługiem ledwo radzi, w sensie jak pług ustawi się w pozycję transportową, no to, o, to ta stara niestety już sobie gdzieś tam e, nie radzi z tym pługiem i ten, te koło, które e, przestawia się w pozycję poziomą, jest ciągnięte po ziemi. No a także, tak, także ten traktor mamy do wymiany. No i w najbliższej przyszłości chciałbym też tego Duca już zamienić na coś innego. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko, mówię, zależy od tego, jak wyjdą, jak wyjdziemy z kasą po sprzedaży jaj. Bo być może po sprzedaży jaj będziemy mieli na tyle funduszu, że będziemy w stanie już sobie ten jeden e, ciągnik wymienić. Tu już, jak widzicie, sałaty nie ma. Ja ją sprzedałem chyba w poprzednim odcinku albo, albo po, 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 po poprzednim odcinku, który był nagrywany. Także sałata już jest wywieziona i sprzedana.
I pamiętajcie, że ja zmieniłem też poziom trudności na normalny. Także w tym momencie gramy cały czas na poziomie normalnym, nie, już nie na trudnym. Ze względu na to, że ja chciałem, żeby to gospodarstwo nam się no po prostu szybciej rozwijało i żebyśmy mieli ten progres dużo, dużo szybciej. Okej, słuchajcie, i to pole do sobie zeżniwo, jakby skosiliśmy całe. O ile tak mogę to nazwać. Także to pole mamy skoszone. Pojedziemy sobie teraz na pole na górce. Zobaczcie, dużo, dużo ciszej słychać dźwięki, dźwięki tego kombajnu z kabiny. Bardzo, bardzo dobrze wyciszona kabina jest. Jak już to mówiłem na, na samym początku odcinka. Dobra, jedziemy sobie na drugie pole. Wykonamy sobie żniwa na drugim polu, natomiast ja tam już puszczę pracownika. Oczywiście będę musiał standardowo usunąć ten znak, który usuwam już od jakiegoś czasu, żeby on mi tutaj dokosił te pole całe i nie, nie pozostawiał mi mijaków. Także ja go sobie za chwilę tutaj usunę i go wyrwę. Puszczę pracownika, słuchajcie. Niech nam już kosi tutaj te sorgo. Ja już jakby nie będę was też męczył e, cały czas tym żniw, tym, tą, tym, tymi żniwami. Gdzieś tam rzućmy go tak dalej, żeby on na pewno nam ten pracownik tutaj zawrócił. W porządku. I pojedźmy może sprzedać te jaja. E, tylko jak gdzieś tutaj mam, może do, do kurnika. O, jest, tak. Przyczepka, zobaczcie jak siedzi. Po prostu te koła są aż w glebie, nie? O, teraz, teraz już nie, teraz trochę podskoczyły do góry. Dobra, odpalmy sobie naszą dacię. E, oczywiście zobaczmy, gdzie jest, gdzie cena jaj jest zadowalająca. E, I ja myślę, że to będzie Johnson's Farmers Market. Pomimo tego, że cena tu jaj już maleje, myślę, że jeszcze w tym momencie opłaca się jechać tam sprzedać te jaja. No i standardowo mamy jeden słupek do góry e, ułożone na, na przyczepie mamy trzy, sześć, trzy, sześć, dziesięć, nie, trzy, sześć, trzy, sześć, dziesięć, <laughs> kurde. <laughs> Dobry, dobry. <laughs> trzy, sześć, siedem, osiem mamy. osiem jakby rzędów i w jeden słupek do góry, czyli mamy, zobaczcie, dwadzieścia dwa i czterysta, e, dwadzieścia dwa czterysta mamy litrów, dwadzieścia dwa tysiące czterysta. Dobra. I tutaj sobie odbijamy w lewo.
Ta Dacia też ładnie wygląda w środku. Zobaczcie, ona jest bardzo dobrze zrobiona. Aż jestem ciekaw, czy ta Dacia jest wyciągnięta po prostu z jakiejś innej gry, czy, czy jest to jakiś model e, specjalnie zrobiony pod, e, pod farminga. Zobaczcie, nawet te lusterko, ono po lewej stronie faktycznie pokazuje nam to, co się dzieje po lewej stronie na pasie, a nie, na, a nie gdzieś tam w kosmosie, nie? Także moim zdaniem też jest e, warto zwrócić na to uwagę. Okej, słuchajcie, my musimy tutaj sobie zjechać już. Przejechać przez ten mostek na lewą stronę i tam gdzieś mamy skup. Ja w sumie tą mapę mogę wyłączyć, bo ja znam tą mapę już na pamięć właściwie. Już trochę gram, mam ponad czterysta godzin już w farmingu, więc jakby na tej mapie, bo jakby na tym Outbailerony mało grałem, ale na tej mi się trochę jakby te rozgrywki ja na, na tej mapie prowadziłem i na singlu, i gdzieś tam na multi. Gdzieś tam z chłopakami sobie też gramy. Na serwerze moim dedykowanym również prowadzimy sobie rozgrywkę na mapie, znaczy do tej pory prowadziliśmy ją na tym Elmcreeku, a teraz zmieniliśmy sobie mapę na multiku na Outbaileron. Ja gdzieś tam nie, nie, nie korzystałem z tych map modyfikowanych, znaczy no ta jest modyfikowana, bo to jest ta pod multifarm zrobione, zrobiona mapa. Natomiast tam z kolegami gramy na, na tych mapach klasycznych, podstawowych. Gdzieś tam nie, nie pobierałem żadnej mapy modyfikowanej, żeby grać sobie na, na, na dedykowanym serwerze. Natomiast jest tam sporo modyfikacji ustawionych. I słuchajcie, odpinamy sobie pasy. Nie wiem, po co ja tą przyczepkę rozłożyłem, mogłem jej nie rozkładać równie dobrze, bo i tak się sprzedają. I słuchajcie, ile zarobiliśmy? Zarobiliśmy czterdzieści dwa tysiące, czyli jeszcze czterdzieści dwa tysiące nam wpadną i słuchajcie, może faktycznie wymienimy sobie, bo ja jeszcze będę miał jedną taką przyczepkę tam spokojnie w tym kurniku, w którym, o którym wam mówiłem, że już jeden kurnik wy-, wyciągnęliśmy, jeszcze jeden, na jednym kurniku zostały nam, zostały nam jeszcze jaja do, do, do wyłożenia jakby na przyczepę, do rozładowania, do załadowania właściwie. Skręcimy sobie, oczywiście bot musiał przeszkodzić standardowo. No i co? Będziemy musieli sobie na pewno jeszcze uzupełnić wodę w szklarniach, no bo to takie rzeczy, które ja robię codziennie właściwie, bo znaczy codziennie. Powiedzmy co ileś tam czasu, tak, bo gdzieś tam to jest też Do z-, robota, której się po prostu nie da przeminąć. O, kurde, jakiś błąd chyba na mapie tutaj jest. Zawsze na tym skrzyżowaniu albo podbija przyczepę, e, albo blokuje pojazd, albo jest niewidzialna ściana, przez którą, e, boty nie mogą przejechać, jak pracownicy w sensie, bo jak się zatrudni pracownika i gdzieś tutaj jedzie w tym, w tym kierunku pracownik, to niestety, ale też gdzieś się tam tutaj blokuje, nie? No dobra, już mamy ten nasz mostek, prawie jesteśmy na gospodarstwie. Słuchajcie, za chwilę sobie znowu wsadzimy już, e, na przyczepę jaja, te palety z jajami. No ja myślę, że jeszcze ze dwa, trzy odcinki i ja będę mógł wyłączyć moda Strongman, żeby po prostu te palety ładować już sobie jakąś tam mini ładowarką, czy nawet wózkiem widłowym. <clears throat> Jak tam, słuchajcie, nasz pracownik? Ja podjadę trochę na tamto pole zobaczyć, jak on tam sobie radzi. Bo ja myślę, że on, no właśnie, tak też myślałem, że to już jest pora na e, opróżnienie zbiornika. Bo tam było sześć tysięcy, siedem tysięcy litrów, jak e, ja dowoziłem tam. Wjedziemy sobie już z tej strony. Jest nasz wóz do, do uzupełniania wody. On jest oczywiście pełny, e, standardowo. I słuchajcie, ja tutaj sobie przeja-, pozwolę tędy przejechać i wyjedziemy tutaj górką. Wyjedziemy albo i nie wyjedziemy, bo ja widzę, że tu nie ma siły podjechać ten samochód. Ale to rozwiążemy trochę inaczej w takim razie. Ja sobie tutaj zawrócę jeszcze e, i zrobimy tak, że ja mm, jakby zjadę z tej górki tutaj i dopiero załaduję to auto. Znaczy tą mm, przyczepę, nie? Zobaczcie, ile to jest jaj. Już trochę się uzbierało, że tak powiem. A, no bo to nawet kołami nie. Dobra. W porządku, zostawmy sobie ten samochód. Ja muszę teraz wyjechać ciągnikiem i zapiąć, zapiąć e, przyczepy, żeby móc zebrać. Otwórzmy sobie te nasze wrota. Co tu jest grane? Otwórz bramę, dobra. E, żebyśmy mogli zebrać te, te zbiornik, no, kombajnu, tak? No, kurczę, jak mi cały czas mi gdzieś brakuje słów. Zbierzemy sobie zbiornik tego kombajna. Z tego kombajnu właściwie. Mhm. Z tej strony mamy zaczep.
Dobra. Oczywiście kombajnem będę musiał trochę cofnąć, bo nie, <laughs> akurat nie, nie wystawił mi rury w tym kierunku, w którym ja bym chciał, żeby on wystawił rurę. No ale to tak czasem się zdarza po prostu. Słuchajcie. Zajedziemy sobie od tej strony. <clears throat> Jakoś w ten sposób. Tam już się wyprostowało, wyprostowało, ok. Musimy zwolnić pracownika i zajechać sobie tutaj w ten deseń. Właśnie mam już dziesięć tysięcy litrów, kurczę, się uzbierało, no to sporo. Powiem szczerze. Ale no dobrze, dobrze. I jeszcze mamy to pole i jeszcze mamy trzy pola do wykoszenia z... A i super. Opróżnimy sobie zbiornik. Dalej puścimy pracownika. Tu jest dycha, to aha, mi się na przyczepę mieści chyba osiem tysięcy litrów z tego co ja ko- kojarzę. Bo ja nie mam tych największych przyczep. No dokładnie. No dobra, to nic, to, to dwa tysiące litrów zrzucimy do tej przyczepy. No i widzicie, i te przyczepy chyba też za niedługo będę musiał wymienić. Kurczę, wszystko trzeba powymieniać już na farmie, bo już troszkę się rozros- rozrośliśmy. Ten gospodarka się nam rozrosła. E, gospodarstwo. E, I zobaczcie, i pomału też sprzęty, które kupiliśmy na samym początku, zaczynają być takie e, niewystarczające. Gdzieś tam nie spełniają też moich oczekiwań i wymogów, które ja bym chciał, żeby spełniłem, bo takie dziesięć tysięcy litrów nam powinno wejść do jednej przyczepy po prostu. A pamiętajcie, że nie mamy włączonego jeszcze tego, e, nie mamy włączonego jeszcze tonażu, więc tutaj jakby tonaż jeszcze nam nie, nie wszedł, nie wszedł w grę, nie? Dobra, słuchajcie, ja sobie przestawię, oj, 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 ja sobie ustawię te palety z powrotem tutaj na, na przyczepie, będę chciał to sprzedać jeszcze raz wywieźć. <clears throat> W sumie to zastanowię się też, jaki ciągnik kupić teraz sobie, bo no, no bo tą starę musimy obowiązkowo wymienić, nie? Ona już mi przeszkadza nawet w rozgrywce, bo jak gdzieś tam czegoś jej brakuje, no to mi to... No dla mnie to jest jakby mało przyjemne granie takim zepsutym ciągnikiem trochę.
Słuchajcie, ja sobie spinam tutaj od razu wszystko, bo czasami jest tak, że ja gdzieś tutaj próbuję dołożyć w poprzek paletę, a te trzy palety się roz-, rozjeżdżają w jakiś sposób. Co tu się dzieje? Dlaczego to puszcza? Okej, tu sobie złapiemy od razu. Kolejną paletę też sobie złapiemy. Ja, słuchajcie, robię w ten sposób. Już nie, ten pas jeszcze zostawimy zapięty. Gdzieś tam. Dobra. No i słuchajcie, myślę, że jeszcze z jedną taką przyczepę będziemy mieli spokojnie. Mm, tu mamy kolejną i tu jeszcze jedna nam wejdzie wtedy. I tu jeszcze wejdzie nam jedna. A, o właśnie, widzicie, rozjechało się. I teraz znowu trzy. I ja teraz postaram się już wywieźć wszystko tym razem. Jakby bez... <clears throat> To, co zostanie, to ja po prostu wrzucę to na górę i tyle. Eee, tutaj jeszcze kawałeczek. Tyk. I jeszcze jeden. <clears throat> Dobra, i teraz w poprzek oczywiście musimy załadować. No to jest takie akurat mozolne, ale, ale fajnie, bo dużo, mm, jakby spory zysk jest na, na tych jajach, nie? Jakby te czterdzieści tysięcy, ono tutaj naprawdę, e, rekompensuje te układanie i to wszystko, ten czas, czas wyczekiwania, e, to karmienie, znaczy, no bo to te sorgo, na pewno byśmy nie sprzedali tego sorga w takiej cenie, nie? Tam poszło ile może? Z osiemnaście tysięcy litrów na rok gdzieś idzie tego sorga, no to za osiemnaście tysięcy litrów sorga na pewno nie zebralibyśmy czterdziestu tysięcy, nie? No i słuchajcie, tam dwie palety, dwie i trochę palety będziemy mieli takich luzem, to ja to wszystko oczywiście, e, też zabiorę i wyrzucę. Znaczy sprzedam, tak? Nie, nie wyrzucę, tylko sprzedam po prostu. Pytanie, czy tu jest jeszcze... No to jest... E, może zostawię te faktycznie te palety, co się robią, co są w trakcie. Mm, po prostu wrzucę to na górę. E, tutaj i jeszcze jedną tak samo obok machnę.
E, I zepnę to pasami dla bezpieczeństwa. Dobra. E, słuchajcie, teraz możemy jechać, wywieźć to. Pytanie, jak ten kombajn tam sobie radzi, bo ja widzę, że chyba się coś przyblokował. Czy nie? Nie, okej, jedzie, dobra, w porządku. Dobra, czyli sobie jedzie kombajn. No to, to tutaj trochę będziemy mieli więcej niż te czterdzieści tam, ile, dwa tysiące ja mówiłem wcześniej, ja zarobiliśmy. Już zapomniałem, jaka tam była ta kwota, ale powyżej trochę, trochę powyżej czterdziestu tysięcy to możemy mieć e, jeszcze troszkę więcej, bo mamy dwie palety dodatkowo. Dodatkowo. Tam było dwadzieścia dwa tysiące czterysta litrów, a tu, ma, tu mamy dwadzieścia pięć tysięcy dwieście litrów. Więc ja myślę, że te dwie palety jakiejś znaczącej różnicy nam nie robią, ale troszkę więcej tego, tych pieniążków nam tutaj wpadnie. Nie pieniążków, tylko pieniędzy, pamiętajcie. Kurczę. Wow, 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 nie, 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 to jest najgorsze chyba, co mogło się wydarzyć w tym momencie, bo... Bo nie wiem, czy ja będę w stanie... Aj, kurczę, widzicie. Czy ja będę w stanie podnieść ten trak, ten... No właśnie, chyba niekoniecznie, kurczę, no. No ale tak się też może zdarzyć w farmingu. O, dobra. Tak się też może zdarzyć w farmingu. O, kiedyś na serwerze kolega wywalił całą ciężarówkę winogrona. E, I słuchajcie, i tego już nie szło podnieść strongmanem. Trzeba było dwie ładowarki wynajmować. Te ładowacze koło, kołowe i ładowaczem kołowym trzeba było to wszystko mu jakby e, złapać tą ciężarówkę za jakby za tą przyczepę całą i podnieść do góry jeszcze ciężarówkę. Trzy osoby, słuchajcie, były potrzebne do podniesienia jednej ciężarówki, nie? Bo zresetowanie ciężarówki z ładunkiem to by się równało e, opróżnienia, znaczy opróżniłaby się przyczepa po prostu z, z winogronem i trzeba byłoby to jeszcze raz wszystko układać na przyczepie, nie? Nie wiem, czy to takie wyjście dobre. No i słuchajcie, co się stało. Znowu coś zablokowało nas. Ta droga tutaj jest felerna, albo, albo to jest na tej modyfikacji, na tej modyfikowanej mapie może przez to, tak? E, ciężko mi powiedzieć, bo ja jakby dość sporo grałem i dość często mi się ten przypadek tutaj, tu akurat konkretnie na tym jednym skrzyżowaniu, również na mapie, na mapie oryginalnej Elmcreek też się zdarza ta zacinka tutaj gdzieś, nie? I słuchajcie, ja jestem ciekaw w sumie, czy to po fiksie zostało naprawione, bo, bo po fiksie ja powiem szczerze, że my przenieśliśmy się na tą Outbale mapę, tam jest wszystko w porządku. Na razie jeszcze nie zauważyłem jakichś tam błędów znaczących.
Natomiast jestem, jestem ciekawy, czy ten fix, który oni tutaj wrzucili, gdzieś tam naprawiał takie drobne niedociągnięcia. Mowa oczywiście o Giant Software, nie? Dobra, już wjedziemy sobie od tej drugiej strony po prostu. Ja w międzyczasie jeszcze będę musiał jedną rzecz zerknąć sobie. Dlatego was na chwilkę przeproszę. Gdzieś tam podstawię się, niech to się sprzedaje i ja was na chwilę przeproszę. No i w porządku, jeszcze się sprzedaje. Okej. czterdzieści osiem tysięcy, czyli mamy już właściwie na jakiś ciągnik, który byłby mniej więcej podobnej mo- mocy co stara. Ja myślę, że już tutaj sobie puszczę pracownika, żeby te jaja, żeby nam wrócił właściwie na pusto. Niech on sobie już tu przyjedzie gdzieś tutaj na przykład. A zobaczmy, co się dzieje z tym kombajnem, bo ja widzę, że on tutaj chyba nam już skończył. Dokładnie tak. No i słuchajcie, ja sobie chyba do, dokończę już te żniwa poza odcinkiem. Jedno pole sobie zeżniwowaliśmy razem, na te drugie puściłem pracownika, wywieźliśmy sobie jaja, zarobiliśmy ponad osiemdziesiąt tysięcy. Myślę, że w tym odcinku byłoby to wszystko. No i cóż, słuchajcie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!
I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night. She don't care if I die.